Na początku jak zwykle jakieś pozdrowionka.
Just give me your love now, taking me home now, making me love you from now and forever. Give me your love now, taking me home now. I will be everything that you want now.
A zatem przechodzimy do losowania.
Show me you need me, give me something, give me forever. I know you want it, I know you feel it. Let's just start.
A zwycięzcą zostaje Bartek Filanowski, nick w grze Hopki 420. Gratulacje dla zwycięzcy. No to lecimy. Na początku donajcik od widza, ryby na ziemię, otwieranie skrzyni hydry i poleciały dwa zwoje egzo, przywołanie bossa i odżywka. Tutaj czytanie inspiracji. Pierwsza siedzi inspiracja, drugą spaliło i trzecia siedzi. Otwieranie zielonych skrzyneczek losu. Z pierwszej anulacja transmutacji, eliksir księżyca,
Give me something, give me your love now.
zwój przywołania,
I know you want it, I need your love now. I will be stronger, don't leave me here Give me forever, and I'll burn the world for you, and I'll search the
karta resetu, medal smoka, mały suplement, pakiet kamieni duszy, zwój przywołania i przepustka do handlu. I tutaj na farcie amulet strażników. Tutaj przetapianie rudy jadeitu nocy, kiedyś ją tam nakopałem, plus ten przetop jadeitu nocy, jak nam zrobi, to jest potrzebny do wytworzenia do EQ na Vita.
Baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think
No i udało się zrobić kilka jedeitów nocy, plus ja odniosłem takie wrażenie, że z tymi skadekami demonów +1 jakoś lepiej i częściej siadają te przetopy. Mniej tak jakby pali. I tutaj macie w przyspieszeniu moją wyprawę do jaskini Gnolli. Żeby tam wejść, potrzebna jest przepustka. W jaskini Gnolli macie 3 poziomy. Na każdym poziomie trzeba mieć ileś tam punktów SungMa wymaganych. Lewy górny róg, jak najdziecie, to wam pokażę. Tutaj nie pokazywałem, ale tutaj dodam i zobaczycie, ile trzeba mieć punktów. Tutaj odpalam się i normalnie lecę sobie po tym pierwszym poziomie do końca. Z bonusów, jakie tutaj działają, to na pewno odporność na ziemię na pierwszy, drugi poziom. Odporność na mrok na drugi i trzeci. Silny na zwierzęta tutaj na pewno działa. Czy silny na diabły, to trzeba jeszcze sprawdzić dokładnie, przynajmniej na te bossy, bo na te mobki to chyba zwierzęta działają tylko. I odporność na magię i chyba na umy też, nie? Działają na tych magów przynajmniej, z tego co zauważyłem.
me how you want it.
No, a tutaj jeszcze parę słów o nowym konkursie. W sumie takim samym jak w poprzednim odcinku. Te same zasady. Do wygrania tak samo 50 SM, jedna osoba wygrywa. Like, komentarz ze swoim nickiem z gry. Dokładny najlepiej, bo ja to będę pocztą wysyłał, żeby każdy to otrzymał. No i subskrypcja, nie? Na pierwszym poziomie obydwa bossy ominąłem, teleportem na drugi poziom.
Yeah. I just wanna be with you, yeah, I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know, now you know it. I feel like you're lying, trying to be real, but you seem so fake. I'm so over trying, trying to move on, but you're in my way. I'm so over trying, trying to move on, but you're in my way. I just wanna be with you, I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah, I just wanna be with you. I just wanna be with you, I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah, I just
A tutaj pokaz lewy górny róg, statystyk, ile trzeba mieć tych punktów na drugim poziomie jaskini Gnolli.
get my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know, now you know it. I just wanna be with you, I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah, I just wanna be with you.
I wanna be immortal, like a god in the sky.
Tutaj zbijanie pierwszego bossa na drugim poziomie jaskini Gnolli.
Like I'm never gonna die.
I wanna live forever,
Zbijałem bez rękawiczki i wypadł kamień duchowy, zawsze coś.
and we'll always be together from the end to the start. That's what we do it for, to reserve a place. It's just another part of the human race. That's what we do it for, to reserve a space in history's space, part of the human race. Race. I'm forever chasing after time, but everybody dies. But if I could buy forever at a price, I would buy it twice, twice. But if the earth ends in fire and the seas are frozen in time, there'll be just one survivor. The memory that I was yours and you were mine. Everybody dies, dies. Chasing after time. When you love somebody, they'll always leave too soon. But a memory, a memory could make
Tutaj zbijanie drugiego bossa na drugim poziomie jaskini Gnolli.
remember. Don't wanna live in vain, but nothing lasts forever. This world isn't
Zbity bez rękawiczki, tylko mam z Isu i czerwone poty średnie. I lecimy do teleporta i na trzeci poziom.
in the real world, it's not enough to live out a lucky life. I'm forever chasing after life, but everybody dies.
Tutaj macie pokaz statystyk na trzecim poziomie jaskini Gnolli.
I would buy it twice, twice. But if the earth ends in fire and the seas are frozen in time, there'll be just one survivor. The memory that I was yours and you were mine. Everybody dies, dies. Chasing after time. No, I don't wanna be afraid, afraid to die, die, die. I just wanna be able to say that I live my life. Oh, all the things that humans do to leave behind a little proof. But the only thing that doesn't die is love, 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 love. I'm forever chasing after life, but everybody dies. If I could buy forever at a price, I would buy it twice, twice. But if the earth ends in fire and the seas
Tutaj zbijanie pierwszego bossa na trzecim poziomie jaskini Gnolli.
survivor, the memories of our lifetime. Everybody dies, dies. Chasing after time. So keep me alive, so keep me alive.
I zbity wyleciały tylko Yangi.
I tutaj zbijanie drugiego bossa na trzecim poziomie jaskini Gnolli.
You shut me down so many times. I only have so many lives. Oh, oh.
I zbity bez rękawicy, ale szkaty wypadły. Ja bym miał rękawiczkę, to tam 2-3 szkaty więcej wypadają.
Your words keep piercing through my ears. You know what I don't wanna hear. It's like you know the end is near, but you don't really care. Done with your negativity. Won't let you have a hold on me, holding me down. Onto another energy. Erase you from my memory.
A tutaj macie pokaz, jak się robi, jak moby was biją i nie możecie się wylogować. Dwie opcje są, albo się wyrzucacie przez spamienie jakiejś literki, albo klikacie z drugiego konta, nie?
Human too. No, I'm not bulletproof. No, I'm not bulletproof. No, no, no.
I kolejny zbity.
I'm trying to be strong for myself. You were so wrong, bad for my health. Oh, oh, didn't know how to ask for help. Wish I knew what I know now. Your words keep piercing through my ears. You know what I don't wanna hear. It's like you know the end is near, but you don't really care. Done with your negativity. Won't let you have a hold on me, holding me down. Onto another energy. Erase you from my memory.
I kolejny zbity.
I took a shot with you, but I'm not bulletproof. No, I'm not bulletproof. No, no, no. You know I'm human too. No, I'm not bulletproof. No, I'm not
I tutaj dostałem strzała za 45 tysięcy i gleba. Otwieramy te skrzynie zdobione złotem. Wzór rękawicy, zielona runa, twarda skóra, twarda skóra, niebieski mikstury, kamień duchowy. Tutaj jeszcze dodam ulepszenie magicznym kamieniem, talizmanu lodu małego na 9. I niestety spaliło. I znowu spaliło. I znowu. A zostawiam ten talizman lodu, teraz rzucamy magicznym talizman ognia na 7. I jak to w Metinie ulepszenie nie powiodło się. I tutaj dobijanie 13 levelu czempiona. I dawanie punkta w inta. No i to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!